Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Boże, jak to brzmi tragicznie takie przywitanie, nie? Piąty dzień podróży, <laughs> o ile się nie mylę. Dzisiaj mamy czwartek. Jak sami widzicie, pogoda jest przepiękna. Wstałem rano, zdecydowałem, że chyba pojedziemy dzisiaj zwiedzić Gardę, jezioro Garda. Podjechałem na najbliższą dostępną ładowarkę, szybką ładowarkę, niestety zajęta przez zajebistego Forda Mustanga Mach-E. Wolałbym takim czymś podróżować, ale no na to też nie będę narzekał, bo maszyna też nie zawodzi. Jeżeli Was to interesuje, ponieważ jest to bardziej taki vlog pokazujący też podróż samochodem elektrycznym. Aktualnie możecie zobaczyć, że mamy stację ładującą, szybką ładowarkę, 50 kW to nie jest szybka ładowarka. Widzicie, że Ford Mustang zajął wtyczkę CCS, czyli do szybkiego ładowania. Ja używam teraz wtyczki Type 2. I o co tutaj chodzi? Taka stacja niestety nie jest w stanie wygenerować zapotrzebowania szybkiego ładowania na dwa pojazdy naraz. Co to oznacza? To oznacza, że Mustang teraz jest priorytetem, podpiął się pierwszy pod CCS-a, a ja jestem pod typ drugi, czyli tutaj jest takie wolne ładowanie do 11 kW na godzinę. I dlaczego teraz tutaj stoję i podpiąłem to zamiast na przykład szukać dalej? Odpowiedź jest prosta. Słuchajcie, to jest najbliższa ładowarka, jaką mamy od domu. Chłopaki są teraz w domu, szykują się do wyjazdu, mają chwilę, żeby jeszcze ogarnąć co i jak, ponieważ trochę zaczynają nas zjadać koszta, jeżeli chodzi o autostrady, ponieważ wychodzi bardzo drogo, jeżeli chodzi o autostrady. Chłopaki teraz coś tam już zaczęli liczyć nasz wyjazd do Neapolu, no to naprawdę duże koszta to są, jeżeli chodzi o cały podróż w Roadtripie, więc staramy się to ugryźć od takiej strony, żeby coś tutaj zaoszczędzić, więc do jezioro Garda znalazłem trasę, jeszcze zobaczymy, czy się uda, rzekomo bez opłat, więc na tym też nam się uda zaoszczędzić może 10 czy 13 euro. Dokładnie nie jestem w stanie Wam tego powiedzieć. Przekonamy się dzisiaj, ale mamy tak piękną pogodę, że aż szkoda z tego nie skorzystać, dlatego co teraz w ogóle robię? Czekam, aż Mustang się odepnie, bo już jest na ponad 80% baterii ma, więc zobaczymy, czy gościu będzie się ładował do sety, czy może zaraz będzie odjeżdżać, bo tutaj powyżej, na tej ładowarce od Enela, firmy Enel, to jest pewno coś takiego jak polskie PGE. Sytuacja wygląda tak, że powyżej 180 minut, czyli powyżej 3 godzin, nalicza ci dodatkową opłatę 11 euro za samo rozpoczęcie kolejnych jakby 3 godzin, o ile się nie mylę, więc jest to jakby zrobione tak, żeby nie zamulać ładowarki, nie zajmować jej, że jeżeli ktoś się podepnie, to max był zmuszony do tego, żeby został max 3 godziny i uciekał, a jak chce zostać, to niech płaci krocie. Więc teraz jesteśmy na mniejszej ładowarce, niby trochę taniej wychodzi, no ale tutaj jest długie ładowanie, a chciałem szybko się pododać, żeśmy jechali w trasę, nie tracili takiej pięknej pogody.
No, nie będę kłamać. Ten Ford Mustang robi naprawdę fajne wrażenie. Autko jest duże. Wszędzie kamery, widać, że Ford zaczerpnął tutaj dużo inspiracji od Tesli i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Takie mógłbym mieć swoje własne auto. Następne auto elektryczne, albo na przykład dla rodzica, dla mojego taty też byłaby super furka. Czekamy, aż będzie tego więcej w Polsce i może. Tesla póki co ma w dupie, nie oferuje nawet leasingów od siebie, a leasing przez trzecią firmę to nie są opłacalne koszta. Jak widzicie, Mustang już odjechał. I zobaczmy jeszcze prędkość ładowania. Skoczyła na 43 kW. No bez szału, powinno być 48-50. Ale myślę, że tak ze 30 minut postoję i uciekamy, nie? Więc całkiem spoko. Pewno już wam wspominałem o tym nieraz, ale jeżeli chodzi o ceny załadowania, będę wiedział prawdopodobnie pod koniec, co ile wyszło. Ja sobie robię jakieś tam zdjęcia, porównania, kiedy co ładowaliśmy i na apce Kia Charge powinno mi pokazywać, gdzie udało nam się i co za ile zapłacić, więc albo będę wrzucać po prostu opisy, albo pod koniec jeszcze zrobię albo specjalny odcinek, albo w ostatnim odcinku zrobię takie podsumowanie, ile wyszło za opłaty, czy wyszło taniej niż samochodem benzynowym, czy gazowym, czy drożej, więc przekonamy się na ten temat. Z pozytywnych rzeczy to to, że w Wenecji mamy darmowe ładowarki. Sprawdziłem teraz nad Gardą, podobno w Lidlu jest darmowa ładowarka, więc będziemy to sprawdzać, czy będzie w ogóle wolna, więc to też jest ciekawe, ale spoko, bo tutaj ogólnie na trasie udało nam się zaoszczędzić już około 800, 1000 kilometrów za friko, nie? Bo z Polski udało się wyjechać za darmo, powiedzmy. Potem w Wiedniu mieliśmy ładowarkę za darmo i tutaj w Wenecji mamy ładowarki za darmo, więc korzystamy z tego, to nam bardzo dużo ogranicza koszta. Jeszcze jak nam powiedzmy odejdą autostrady, gdzie coś tam się może uda uciąć, no to też będzie całkiem spoko, bo dzięki temu zaoszczędzimy kolejne pieniądze, które no są duże, nie oszukujmy się, są duże. Jeżeli chcecie wyjechać na taką podróż nawet samochodem spalinowym, tutaj benzyna prawie 2 euro, tam euro 80, euro 90 na autostradach kosztuje za litr, więc może gdzieś taniej w miastach się znajdzie, na pewno, ale na pewno jest drożej niż w Polsce, więc nawet jazda takim samochodem spalinowym to też nie są wcale jakieś małe koszta, wliczając to w ogóle autostrady, które są dosyć drogie. No ale co, ładowanko do końca, znaczy pół godzinki może postoimy, może trochę krócej, ciśniemy nad Gardę i w końcu dzisiaj chillujemy bombę, może zwiedzimy jeszcze całe wybrzeże, więc może też trochę pojeździmy, ale zapowiada się dosyć fajnie, więc ja kończę śniadanie i lecimy w drogę. 75%. Naładowaliśmy jakieś 27,45 kW i ciśniemy w trasę.
No i udało nam się dotrzeć na jezioro Garda. Chillujemy bombę teraz na plaży sobie. O, jest całkiem okej. Minus taki, że kamienista plaża jest, więc jest no niezbyt wygodnie, jeżeli o to chodzi, ale w ogóle udało nam się podpiąć auto za friko w Lidlu. Pół godziny drogi stąd, nie truchcikiem, tylko spacerkiem, więc w porządeczku ładujemy się za friko, posiedzimy trochę i co? I chyba ruszymy się, przejedziemy jeszcze tym wybrzeżem, bo jest możliwość się tamtędy przejechać, więc jak uda nam się trochę coś tam podładować auto za darmo, no to będziemy sobie zwiedzać i po prostu można dalej skoczyć gdzieś się obmyć, nie wiem. Póki co chillera. Ogólnie bardzo nie pozdrawiamy Włochów, albo pozdrawiamy środkowym palcem. Tutaj pan cały samochód, pan prawdopodobnie albo pani, cały samochód tutaj u nas jest zarysowany. Po całości aż dotąd, tu się kończy dopiero rysa. Tutaj na ładowarce pod Lidlem. Najwidoczniej może się zbuntował, może przywłaszczył sobie to miejsce, było jego. Jak wygląda następująca sytuacja? Dzwoniliśmy na policję, policja nas olała. Pogadałem troszeczkę z różnymi osobami, doszliśmy do wniosku, że po prostu zrobimy to na autokasko, po prostu jak już będziemy w Polsce, że teraz jechać, kazali nam jechać na komisariat, powiedzieli, że można jechać na komisariat to zgłosić, ale coś czuję, że o taką pierdołę będą mieli nas w dupie, tym bardziej, że jesteśmy w takiej miejscowości tutaj, że no nie wiem, czy tutaj będą w stanie po angielsku w ogóle gadać, więc chyba po prostu wolimy sobie pozwiedzać i załatwić to, jak już będziemy w Polsce, na ubezpieczenie, które przecież mamy opłacone, niż się męczyć teraz i stracić cały dzień na głupim staniu na komisariacie, gdzie tam niby jest jakaś kamera, ale nie wiadomo, czy ta kamera w ogóle złapie tą osobę. Jedyne co mam, no to zdjęcie, jak auto było zaparkowane i obok stał Mini Cooper z tablicą rejestracyjną. No ale nic więcej nie mamy, więc o tyle dobrze, że kabel został nieuszkodzony, nie jest ukradziony, więc Chociaż ten kabel, bo koszt takiego kabla to też nie są też tanie rzeczy, więc czuję, że jeszcze się podładujemy jeszcze trochę i pojedziemy sobie jeszcze trochę Gardą, bo powolutku, tak jeszcze ze 3 godziny zostały do zachodu słońca, więc jeszcze mamy czas.
Hello, tu Marek z przyszłości. Słuchajcie, na 99% była to osoba z tego Mini Coopera, więc jeżeli będziecie chcieli się podładować na Lidlu w miejscowości Garda bądź gdzieś w okolicach, uważajcie na tego osobnika, jeżeli go spotkacie na ładowarkach. No i ogólnie, jeżeli gdzieś ładujecie się w takim miejscu jak to, po prostu zostańcie przy samochodzie przez czas ładowania. Może wam to oszczędzić dużo kosztów i nerwów. I wracamy do materiału.
A to naładowane z Afriko, po małych turbulencjach <laughs> z Włochami, ale za to widoczki są zajebiste.